Idę do pracy. Już mam gotowe jedzonko dla świnki. Dzisiaj dostanie marchewkę. No idź sobie wziąć. Ja siedzę właśnie na łóżku. I tutaj mam świnkę na kolanach. Spędzamy tak czas. To jest już taką dużą świnką. Jaka już duża świnka. Według Was czy jeszcze nie? W porównaniu do mojej ręki. Ona tak czasami robi, bo jak jej daję smaczka jakiegoś z ręki, to ona teraz tak czasami robi, że mnie obstaje i sprawdza, czy mam tego smaczka. Ale jak widzi, że nie mam, to mnie puszcza, czyli tylko tak mnie obstaje. Gdzie ty się malutka wybierasz, bo spadniesz. Mój prosiaczek, tak? Bo spadniesz, bo spadniesz. Czemu nie chcesz być grzeczną świnką? Nie uciekasz gdzieś? Czy wolisz być niegrzeczną świnką? Powiedz wszystkim. Będziesz grzeczna czy nie? Teraz was ugryzła. Nie wiem, czy zauważyliście. Tutaj musisz być. Gdzie chcesz uciekać? Musisz na kolankach siedzieć.
Właśnie przed chwilą przyszła do mnie paczka, olbrzymia paczka. Spójrzcie w stosunku do Mai, jaka ta paczka jest wielka. I jest to paczka dla świnki. I nagram wam zaraz unboxing. Jaka duża w stosunku do Majeczki. Paczkę zamówiłam w Zooplusie. I przecinamy. I zaraz zobaczycie, co jest w środku. Paczka naprawdę wygląda ogromna. Mam nadzieję, że to nie będzie aż tak duże, jak myślę, w porównaniu do paczki. I tak wygląda nowa klatka dla świnki. Właściwie dla świnek, bo zamówiłam już ją pod dwie świnki. Jest naprawdę olbrzymia. I myślałam, że jednak będzie trochę mniejsza, a teraz nie wiem, jak ja ją zmieszczę na komodę. Bo myślałam, że jednak ta kuweta może nie będzie taka całkiem pozioma tutaj. I ta podstawka jednak będzie trochę mniejsza. A to jak teraz na to patrzę, to jest ogromne i kompletnie mi to nie wejdzie na komodę, więc nie wiem właściwie, co zrobię. W skład zestawu wchodzi oprócz oczywiście wielkiej kuwety, no tutaj kratki do klatki, obudowa. Tu mamy jeszcze domek ze schodkami z plastiku, miseczka, druga miseczka i jeszcze do zestawu jest poidło. No a tu mamy olbrzymią kuwetę. Klatkę już zamówiłam z myślą o dwóch prosiakach. No bo tak jak już Wam od początku filmiku mówiłam, że wiem, że świnki to stadne zwierzątka i planuję drugą świnkę, dlatego klatkę będę zamawiać pod dwie świnki. Chociaż teraz nie wiem, jak zmieszczę to na komodzie i co właściwie jeszcze zrobić, może jakoś spróbuję odsunąć komodę. Złożyłam klatkę, ale na razie nie będę wkładać tego domku, ponieważ na razie jest jeszcze jedna świnka, więc ten domek jej przełożę z akwarium, który ma. Nie wiem, czy dobrze to tak się otwiera klatka. Właściwie całą możemy tutaj tą część przednią otworzyć. Przyszłam na działkę i zobaczcie, Zuzia siedzi u siebie w domku. Widzicie, jak tam ładnie wygląda? Przyszliśmy na działkę.
Z rodziną i z Sonieczką. Oczywiście Maja jest jak zawsze, Maja oczywiście tutaj zagląda do szklarni. Specjalnie jest zastawione, żeby nie weszła. Oczywiście jak zawsze pokażę Wam Zuzię. Hibiskus też już kwitnie. A Zuzia je sobie trawę. Tutaj ma miskę z wodą, jakby chciało jej się pić na wybiegu. No bo teraz chodzi po całym, więc jest na wybiegu. Zobaczymy, czy zakwitła ta lilia. Kwitnie lilia. I bardzo róże ładnie zakwitły. Spójrzcie, większość róż kwitnie. Pomarańczowa, różowa, ta najładniej. No i te przy siatce, przy bramie. Tu Sonieczka sobie chodzi. Maja tam wypatruje, czy jest gdzieś miejsce, żeby wykopać jakąś dziurę. A Zuzia w swoim żywiole oczywiście skubie trawę. Ale też można działce, wezmę trochę trawy, też zerwę dla świnki. Pokażę wam z bliska, jak Zuzia je trawę. Zuzia, ale nie aparat, tylko trawa. Musiałam na chwilę przerwać nagrywanie, bo Maja zobaczyła, że ktoś idzie i oczywiście musiała szczekać, bo Maja pilnuje przecież całej działki, zresztą Sonia tak samo. A dzisiaj jest ciepło, ale jest taki trochę wiaterek teraz już wieczorem, jak przyszłyśmy. Wieczorem zawsze chłodniej, więc jest dużo przyjemniej. W ogóle ta jabłonka ma tyle jabłek, że już jej gałęzie prawie do ziemi sięgają. A widzicie to? O, od tej strony wam pokażę. I te gałęzie, widzicie, już na ziemi prawie są. Majeczka już jest zmęczona na działce. Leży sobie w cieniu.
Tu leży Maja, a tu Zuzia idzie. Zuzia ma naprawdę mnóstwo energii. Biega po działce, jak my ją puściły. Z biegu jak pies spuszczony z łańcucha. O, widzicie, na czym została Majeczka? I ulubione zajęcie na działce. Kopanie dziur. Maja niczego się nie nauczyła, co ostatnio wam chyba w filmiku nawet pokazywałam, że tak kopała, że w końcu sobie coś z łapką zrobiła, chyba nie wiem, może nie wytchnęła, ale mięsień sobie naciągnęła i kulała przez właściwie no niecałe 2 dni. A przez to kopanie. A teraz z powrotem i tak kopie. Właściwie ona coś zakopuje, słyszysz?
Co?
Ona coś tam poszła zakopać, a ja nawet nie wiem, co ona zakopała.
No nie patrzy.
Nie, bo ja zauważyłam, jak ona już to kończyła zakopywać. Chodź, Maja, chodź. Chodź. Hop. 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 Wyskakuj. Wyskakuj. Hop. Hop. Maja, ty nie możesz śliwki jeść. Patrz, ona idzie, to się tak w pyszczku niesie. Ona może śliwkę? Nie może.
Pewnie, że nie. Tak to umarła, by to zjadła.
I się tak sobie ładnie niosła w pyszczku. Mówię, co ona będzie robić, a ona to śliwkę wzięła.
Dlaczego nie wolno ci śliwki? Zwierzakami <laughs> bywa na działce czasami niebezpiecznie, bo tutaj jabłka ciągle spadają, więc Zuzia chce jeść te jabłka. A też nie może ich zjeść dużo, wiadomo, jak troszkę sobie tam zje tego jabłka, to nic się nie dzieje, ale nie może jeść dużo jabłek, a te jabłka ciągle tutaj opadają i co chwilę muszę je zbierać. A z kolei Maja dzisiaj posmakowały jej śliwki. I ona chce znowu jeść śliwki. A nie wiadomo też, jakby zrobiła, czy by zjadła rzeczywiście tylko tą śliwkę, czy by nie łyknęła czasami pestki. Nie wiem, jaki ona ma pomysł na siebie. Zaraz pewnie jeszcze Sonia coś wymyśli ciekawego. Najgorsze jest, że tutaj też pełno leży śliwek. Tylko że tam dalej. Mam nadzieję, że Maja właśnie nie idzie na te śliwki.
Ta jabłoneczka to ma straszne jabłka, to nie ma co je wywalać, ona ma niziutko.
I tak tutaj na działce jest ze zwierzakami. Trzeba jednego, drugiego pilnować. Maja, ty znowu zmierzasz w kierunku śliwki. O właśnie, tu wam mogę pokazać. Tu jest śliwka. O, nie wiem, czy wy widzicie, ona ma pełno śliwek. Maja! Zostaw to. Widzicie, co ona robi? Zostaw, nie wolno. Bo nie wolno tego jeść. Nie wolno. Ona idzie co chwilę pod tą śliwkę. Chodź, Majeczka, chodź. Dam ci smaczka. A tą śliwkę wyrzucimy do kompostownika. No chodź, chodź, dostaniesz smaczka za to, że cię zabrałam. Cieszysz się? Zaraz będzie smaczek. Tak, tylko nie zjesz tej śliwki, nie ciesz się do tej śliwki. Zobacz, do kompostownika śliwka, a ty chodź po smaczka, chodź, chodź. Zaraz dostaniesz. Dobrego smaczka. Tak, chodź, Majeczka. No masz smaczka. Widzisz, smaczek dobry, śliwka nie. No i niestety takie dzisiaj z Mają mam zajęcie na działce. Ciągle muszę zabierać jej te śliwki.
Ja już taką nadzieję, że ona znowu nie pobiegła po śliwkę kolejną. Teraz będzie akcja na działce zbieranie śliwek, ponieważ Maja dosłownie już 5 razy miała w pysku śliwkę i chciała ją zjeść.
Jej, to ją podczas to nagrywała?
Bo ogólnie nagrywałam, a patrzę, ona nagle ma coś w pysku i okazuje się, że śliwka. Czy tych śliwek jest naprawdę tutaj bardzo dużo. Majeczka, i co ty robisz? Ty znowu za tą śliwką patrzysz? No, zobaczcie, akurat uchwyciłam całe zwierzyniec.
No w ogóle wcześniej tym śliwkami się nie interesowała.
No nie, dzisiaj jakieś ją opętało coś z tymi śliwkami.
Wiadomo, znaczenie Dobra.
Śliwka za śliwką dzisiaj. Teraz coś Sonia wącha, widzę.
To śliwkę.
Sonia też coś zaczyna się już interesować, co to jest.
Może tę śliwkę tam zakopywała.
Może, a ja tak się zastanawiałam, co ona tam tak zakopuje, skąd ona to ma. Myślałam, że na jakiś gryzaczek tutaj wcześniejszy z działki sobie znalazła.
Sonia, Sonia, weź to Sonię, ona taką śliwkę zdechniętą chce zjeść bliżej, o.
Czy Sonia też już się śliwką interesuje?
Tak! Wszyscy się interesują śliwką teraz.
Sonia, zostaw!
Ta śliwka jest na tapecie. U wszystkich zwierząt.
To ja nie wiem, gdzie mam je wziąć.
Trzeba już stąd iść.
Chodź Sonia, Maja, chodźcie.
Ja do tego psownika wrzucimy.
No to... I tak się właśnie skończyła historia tej śliwki. Aby już pieski nie jadły śliwek i przypadkiem nie zjadły pestek, no to tej śliwki już nie ma. Mój tato ją ściął. I to wam pokażę, ile śliwek już jest wyzbieranych. Już Maja nie będzie jadła pestek. Czy no mam nadzieję, że nie zjadła pestki, ale już problem rozwiązany. I teraz spójrzcie jeszcze, jak to przejrzyście się zrobiło, jak już nie ma drzewa.
Kopiesz pięknie. Daj to ci odkryję tu. Później wejdziesz kopać.
No i jest jakaś...
Szukaj, szukaj.
Obtarło. Palcem obtarło ten.
No bo ciasne chyba tu dla ciebie są.
Palcami obtarło. No, ci głowę utnę. Wychodź. Se co zwichnie nogę. Zdjąć prędzej, kurwa, obtarło mi to.
Teraz, jak widzicie, orzeszek jest przełożony tutaj, bliżej okna. Jest w tym dużym akwarium po śwince. Zastanawiałam się właśnie, czy z powrotem, bo jak wiecie, jak na początku wzięłam świnkę, to do tego akwarium... Czekajcie, to wam pokażę orzecha. To ona była właśnie w akwarium po chrupku, które kiedyś było jeszcze żółwia. No a chrupcia przełożyłam do takiego akwarium właśnie jak miał wielkości orzeszek. No i teraz świnka, kiedy ma klatkę, no to z powrotem to akwarium mam wolne, to właśnie duże akwarium. No i zastanawiałam się, czy znowu dać do niego chrupka, czy znowu mu zmieniać podłoże i to wszystko, i czy go tutaj dawać. Ale też zaobserwowałam, że jednak w porównaniu do orzeszka chrupek widać, że jest już mniej aktywnym chomikiem. Nie biega tyle razy, tyle czasu co orzeszek. Też dużo więcej jednak śpi, no między nimi jest różnica wieku tak, no niecały rok. No i jednak zdecydowałam, że dam orzeszka do tego dużego akwarium, a chrupciowi już nic nie chciałam zmieniać. U chrupka żadnych zmian nie robiłam. Jedyne co zrobiłam to to, że to akwarium musiałam dać tutaj bliżej okna, na tą półkę u góry, ponieważ no ono jest duże i ono mi nie zmieści się tam, jakbym chciała, za drzwiami w tym regale. Ono tylko tutaj się zmieści. No i teraz tam jest właśnie chrupcio, a tu jest orzeszek, czyli zamieniłam chłopaków miejscami. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, ale myślę, że raczej tak, bo jednak orzeszek jest dużo bardziej aktywny do chrupka, w porównaniu do chrupka, dlatego no jednak będzie w tym większym akwarium. A chrupek jest po prostu tutaj przy drzwiach na regale, bo to akwarium jest po prostu mniejsze w szerokości i ono tutaj mi się mieści, a tam to by się nie zmieściło. No i ja też chciałam zakończyć ten filmik. Chrupcio aktualnie śpi, więc wam go nie pokażę. Jeżeli wam się podobał ten film, to zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. A jeśli chodzi jeszcze o świnkę, to jej klatkę, jak urządzam i to wszystko, to nagram w osobnym filmie. Znaczy w osobnym filmie to zobaczycie.